Witam. Dziś przygotujemy boczek pieczony. Najpierw przygotujemy marynatę, trzy łyżki przyprawy do mięs. U mnie jest to przyprawa typu delikat, dwie niepełne łyżeczki soli, jedna łyżka czosnku granulowanego, dwie łyżki majeranku. Do podanych przypraw wlewamy olej tak, żebyśmy mogli wszystko razem wymieszać i nasmarować dokładnie boczek. Boczku mam blisko dwa i pół kilograma. Tutaj wcześniej obrałam dwie główki czosnku. Oczywiście nieduże główki. I teraz wyciskamy do przypraw. Wszystko razem dokładnie jeszcze raz mieszamy. Jeszcze na kolor dodaję sobie łyżkę papryki. I teraz powstałą marynatą musimy dokładnie nasmarować nasz boczuś. Tak przyprawiony boczek układam sobie na blaszce. Do blaszki oczywiście na spód wlewam wody i w piekarniku nagrzanym na sto sześćdziesiąt stopni boczek pieczemy około trzech godzin. Najlepiej tutaj sprawdzać. Ja w międzyczasie sprawdzam sobie widelcem oraz podlewam jeszcze wodę w momencie, gdy mi wyparuje. I tutaj już lekko przestudzony. Możemy kroić, idealny na talerz, na śniadanie jako wędlinka. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Zapraszam do subskrypcji kanału i życzę smacznego.